Witam ponownie. Dzisiaj minęło, dokładnie wczoraj chyba, dwa tygodnie od wymiany wkładki na tą wkładkę siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa stopnie, jest siedemdziesiąt osiem. No i przy dzisiejszym rozpaleniu ten problem z zapowietrzeniem wydaje mi się, że już całkowicie zniknął. Eee, tu piec jest rozpalony, w tej chwili jest około siedemdziesięciu sześciu stopni na liczniku Atmosa. I taki jest dźwięk. Może ja na chwilę wyłączę wentylator. Taki jest dźwięk laddomatu. Co jakiś czas przerzuci trochę wody, ale to już jest nie to, co było wcześniej, że on tak jakby zasysał tą wodę i przypychał. Chodzi na drugim biegu cały czas. W tej chwili bufor ma siedemdziesiąt jeden i cztery stopnia u góry, po trzydzieści kilka w środku i na dole. Niedawno zaczął się ładować. Jeszcze była podgrzewana woda użytkowa. No i grzejniki cały czas są włączone. W domu się troszkę wychłodziło. Już teraz zawór jest otwarty tylko w dwudziestu czterech procentach. Także taki jest dźwięk. Odgłosy, które w tej chwili staram się tu jak najbliżej.
Wydaje, że, wydaje mi się, że trzeba było jednak tego czasu wygrzania tej wody w buforze, żeby to się trochę poprawiło. Rzeczywiście teraz poprawiło się. Zobaczymy, jak będzie dalej. Wydaje mi się, że problem został póki co rozwiązany. Dzięki za uwagę. Cześć.